Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kolejny odcinek z serii Minecrafta. Mam nadzieję, że nie laguje, chociaż widzę, że troszkę jednak chyba kroki, jednak tutaj widzę, że jednak te napisy, które się pojawiają, troszkę powodują delikatne lagi. Docelowo plan jest taki, że kopiemy dzisiaj diamenty. I zobaczymy, jak dużo mi się uda tych diamentów kopać. Zacznę od tego miejsca i będę kopał taką metodą, on to się jakoś ładnie nazywa podobno, co drugie pole. Dotarłem jakby do... Pytanie, na ile mam kopać, to jest też dobre pytanie. Bo tu zaraz mam teoretyczną szansę na lawę. Albo i nie, bo znajdę jakieś żelazo. Bardzo ważna rzecz przy kopaniu. Sugestia: nie kopać nad sobą. No to pewnie niektórzy z Was to wiedzą. Tutaj tego bruku nietypowego jest troszkę więcej. Ja będę zasłaniał zwykłym brukiem, ewentualnie raczej zwykłym brukiem, będę zasłaniał te elementy, które są nadmierne. Czyli tej klacie kopałem na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10, tak? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na 10 kratek, w lewo, 10 w prawo. To akurat się nie udało. Jedziemy w drugą stronę. Znajduję się obecnie na wysokości, na której diamenty już powinny się pojawiać w miarę często. Tutaj pokażę, żeby wszyscy widzieli. Na 12. Na 12 według niektórych tam youtuberów tutaj istnieje dość wysoka szansa na pojawienie się. No może będę stawił na ziemi, będzie mi prościej. Taki żwir jest? Nie, to się ewidentnie kopie.
Co to jest za bloczek? O, tuf. Znalazłem jakiś bloczek, który się nazywa tufem. Fajnie, nie wyznałem go. Potem se poczytam. Pewnie kolejny dekoracyjny generalnie, ale... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nawet za dużo poszedłem. Nie udało się. Dwie kratki. Idziemy dalej. Jak na razie to jest odcinek chyba o kopaniu żelaza, a nie kopaniu diamentów. Tak się na razie zapowiada, chociaż dla potwierdzenia, że tam diamenty są, to pokażę wam, bo mam tutaj taki bloczek już jeden znaleziony, który nie wykopałem. Oczywiście tych diamentów nie wykopię za dużo, bo potrzebuję diamentów do stołu, do enchantingu. To ewidentnie uprawiam ryzykowną grę, bo gdzieś tu jest lawa. Na razie mi to nie straszne. Zaraz będę zapchany, więc będę musiał się... Oczywiście, jak już znajdę jakieś tam inne surowce, to będę kopał, aż się skończą. Może w przyszłości tą długość będę poszerzał. Na razie chcę poglądowo troszkę tych... No powinienem tak w sumie już. I tak tego bruku tyle kopię. Akurat bruk mi się przyda pod... Przyda mi się pod moją chałupkę, którą będę sobie stawiał. Przy okazji węgla nigdy za wiele, oczywiście. Możliwe, że będę chałupkę stawiał na czymś piękniejszym, więc będę potrzebował materiału do przetapiania. Może wykorzystam sobie ten czarny bloczek, wtedy musiałbym go bardziej, bardziej przykopać. No, nie udało się. No to idziemy w drugą stronę. Może kiedyś go znajdę. No na razie to jest ewidentnie świetne pole, świetny poziom do kopania. O, ziemia. No, może coś zobaczę jednak. Na razie to jest świetny teren. O, chyba ten tuf cały znalazłem znowu.
Przy okazji ten dekoracyjny zdobędę. Dekoracyjny kamień, tak? Może, że jak go przetopię, będzie jeszcze ładniejszy. Dobra, ewidentnie no nie wyszło mi tutaj. Jak na razie diamentów. Tam jeszcze widzę jest coś. Najogólniej w świecie brak. Jakiś nieurodzaj diamentów tutaj mam. No dobra. Jedźmy dalej. O, bo tam widzicie już diament widzę jakimś cudem, ale tutaj już nie chcę. Tutaj już mi się nie chce jeszcze pojawiać. A podawali, że między 14 a 8 to tak super jest. No jak na razie. O! Tutaj ja bym z chęcią wrogi włączył, bo nie wiem, co to za dźwięki. Z chęcią bym się tego dowiedział. A słyszeliście, że muzyczka była dość creepy. Niestety nie chciałem powiedzieć dokładnie, co tam jest. A, dobra, jedziemy dalej. No chyba ten odcinek będzie dość nieudany, jeśli chodzi o szukanie diamentów. O! Z drugiej strony fakt, czerwonego piasku też jakoś specjalnie nie widziałem. Jak tam kontrola czasu? Na 8 minut kopania takie marne sukcesy bym powiedział. Mhm. To, żebym zaimponował sobie. Dobra. Ja wrócę się szybko do skrzynki. Skrzynkę mam blisko. Troszkę rupieci zostawię. Deski mi się na razie wydaje, że są niepotrzebne. Będę potrzebował je z czasem. No. Bruku troszkę zostawię jeszcze. Dobra, tam.
Kopiemy dalej. Aha, bo te miałem zasklepić sobie. No, ewidentnie to jest ziemia. Możliwe, że jakaś przestrzeń jaskiniowa gdzieś tutaj w okolicy. Nic nie widzę. O, normalna już. Statystyki są na razie dość straszne. O, kilof mi się skończył. Mam tych kilof jeszcze. O! Wreszcie się coś udzieje. Czerwony proszek. Co prawda dalej to nie diamenty. Jest też złoto. Jakieś światło może by tak troszkę te... A, tutaj jeszcze coś jest. Co prawda ostrzegam przed kopaniem z góry, ale z drugiej strony lawę też ogólnie powinno być słychać. Ale... A, dziura w ścianie potem. Jak zrobicie za dużą dziurę, to potem wam się tutaj będzie wam skrzeczało, wam się jakiś tam szkielet wygeneruje. Dobra, ewidentnie tutaj się zaczęło dziać. Może po drugiej stronie też będzie lepiej. No dobra, widzę, że żelazo ewidentnie chce się pojawiać. Dam jakieś światło. I kopię dalej.
W tym tempie to przestanę wierzyć tym ludziom, którzy nagrywają filmy na YouTubie i zacznę kopać niżej, piętro niżej. I może zdarzy się cud. No sorry, ale diamentu to ja, mocium panie, na razie nie znalazłem. I nie wróżę tutaj, że znajdę coś. Zaczynam naprawdę wierzyć w to, że powinienem kopać od tamtego miejsca, gdzie był pierwszy diament. Pragnę jednak wierzyć, że jednak... No tutaj kolejna porażka. Jakaś dziura została po... Ale widzicie, metoda ogólnie jest skuteczna, bo oszczędza, nie musicie wszystkich ścian kopać. To jest też... No tak, tutaj to faktycznie znajduję, ale węgiel. Nie to, żebym na węgiel narzekał, ale chciałem dzisiaj diamenty zdobyć. O, tutaj to ryzykownie, bo tu mamy żwirek. Ja bym tutaj może poświecił sobie, jak ta sytuacja na rynku wygląda. Okej. Tutaj generalnie mamy hałd żwiru. Dlatego łopata się przydaje ogólnie w kopaniu pod ziemią. Co oni wszyscy nazywają caving. O. Muzyczka była, nie spojrzałem od czego. O, jeszcze. Ale ja dzisiaj to nie jest odcinek dzisiaj o kopaniu żwiru, więc ja tą drogę chyba odpuszczam, jeszcze sobie to dozbiorę. Aha. W dół też nie kopcie, bo możecie na jakąś dziurę trafić.
No dobra, czy tutaj coś jeszcze znajdę? Nie. Można zasklepić. Jeszcze węgiel. Serio, 15 minut trwa odcinek i żadnego diamentu. Jest to ewidentnie odcinkowa porażka. Chyba nazwę ten odcinek na koniec inaczej. Miało być 15 minut, jest 15 minut. Jak widzicie, troszkę wykopałem, ale poza tym diamentem, który tutaj widzę, żadnego nie wykopałem. A jestem w tym momencie na, tak jak mówiłem, na 12. A ten diament w tym momencie, jeśli dobrze to traktuję kordy, to jest 11. I na 11 diament jest. Chociaż tutaj ten jest tak na przykład na... Jak widzicie, tutaj diamenty się pojawiają. Także gratulacje, panie Grzegorzu. Udało się panu wykopać 6 diamentów. Mogę sobie przybić piątkę normalnie. Dzięki za oglądanie. Następny odcinek spróbuję jeszcze pokopać. Albo może pokopię w trakcie i powiem wam, jak mi to poszło. Miłego dnia i pozdrawiam, do usłyszenia.